Witam w kolejnym filmie. Tytuł jaki jest, taki jest. Czy chińskim Junakiem 121 da się przejechać 99 999 km? Ostatnio wpadłem na taki pomysł, żeby napisać na grupach motocyklowych, które zrzeszają użytkowników 125, takie posty z zapytaniem o najwyższe przebiegi chińskich motocykli tych właśnie użytkowników. No i odpowiedzi dostałem niewiele, ale też sprawdziłem sobie jakieś archiwalne tematy. No i co z tego wynika, że najwyższy przebieg to był 45 tysięcy. Był też, ktoś tam podawał przebieg 37 tysięcy, były przebiegi powyżej 20 tysięcy. I ja wiem, że Krzysztof Błajdo też ma kanał na YouTubie, tam pokazuje swoje wycieczki. Przejechał Rometem Zetką no przynajmniej 70 tysięcy kilometrów, więc bardzo dużo, można powiedzieć. A ja sobie zrobiłem takie wyzwanie, ponieważ no, motocykla zmieniał nie będę. Ten Junak mi się podoba. Raz, że podoba mi się wygląd, bo lubię motocykle nowoczesne, ale bardzo lubię też motocykle klasyczne. Bardzo mi się podoba. Moc ma wystarczającą 11,8 konia według dowodu, według homologacji. Osiąga prędkość te 90, jeżeli chodzi o jazdę w trasie. Stówkę, 110 nawet pojedzie, więc mi to w zupełności wystarczy. Jak już wielokrotnie mówiłem, nie ma się co powtarzać. Zatem postanowiłem, że ten junak zostanie ze mną. <laughs> Zostanie ze mną. To jest właściwie junak mojej żony nabyty przed ślubem, więc jest jej majątkiem <laughs> osobistym. Więc tak naprawdę nie jest mój, ale zostanie jak najdłużej, jak najdłużej da radę jeździć. I tak się właśnie zastanawiam, bo dużo ludzi twierdzi, że te właśnie motocykle, o Jezu, 30 na godzinę ograniczenie, że te motocykle, dobra, pojedziemy zgodnie z ograniczeniem, nigdzie się nam nie spieszy, że te motocykle po kilku tysiącach czy kilkunastu się rozsypują, że silniki padają, że no 50 tysięcy to jest taki maks dla... Gdzieś znalazłem taki post właśnie, że ktoś pisał, że 50 tysięcy to jest maksymalny przebieg bez remontu dla silnika i to jeszcze tam był podany jakiś Suzuki chyba, czyli można powiedzieć japoński markowy sprzęt.
A że chińskie to się rozsypują wcześniej, no to ja postanowiłem trzymać tego Junaka ile się da, żeby spróbować nim wykręcić jak największy przebieg. Bez remontu silnika oczywiście. Bez remontu silnika, czyli no jak tam sprzęgło siądzie, no to sprzęgło się zrobi, bo przecież to jest, no, jest w silniku sprzęgło, ale chodzi mi o remont silnika, czyli głowica, cylinder, tłok. No i będę nim jeździł do czasu, aż ten silnik nie padnie. Czy uda się 100 tysięcy, a właściwie 99 999 km? Szczerze mówiąc, trochę w to wątpię. Myślę, że przebieg rzędu 60 do 80 tysięcy jest realny, ale chcę spróbować. Nie wiem, czy jest gdzieś w Polsce junak, który przejechał już powiedzmy powyżej 80, 90 czy też pod 100 tysięcy kilometrów. Chodzi mi oczywiście o junaka chińskiego. Nie o te stare junaki, bo te stare junaki to na pewno tyle nie przejechały bez remontu. Ale dobra, nie chcę wywoływać gównoburzy, bo zaraz się odezwą fani starej polskiej motoryzacji, którzy powiedzą, że to były super motocykle. Na tamten czas może były, na ten czas moim zdaniem już nie są. No to myślę, że realnie te może 80 tysięcy kilometrów. No tak jak wspomniałem, Krzysztofa Błajdo, to on te 70 tysięcy na pewno zrobił, tylko że on też ma trochę inny styl jazdy niż ja. W sensie jeździ trochę wolniej. No ja z nim gadałem ostatni raz kilka lat temu, spotkałem się z nim i z tego co ja pamiętam, to on jeździ z takimi prędkościami powiedzmy 70 na godzinę, może 80, więc nie są to prędkości jakieś bardzo duże. No ja jeżdżę przelotowo z prędkościami no 90 km na godzinę. Czasami mi się uda wjechać na jakąś ekspresówkę czy autostradę, no to tam wtedy cisnę już na maksa właściwie, więc silnik w moim Junaku na pewno jest dużo bardziej obciążony niż silnik u Krzysztofa. No ale na razie nie ma co gdybać i czy uda się, czy nie uda. Ja mam nadzieję, że uda się pokonać przynajmniej te 80 tysięcy bez remontu. A czy uda się osiągnąć stówkę? No zobaczymy. Może tutaj ktoś na kanale jest w stanie powiedzieć, jaki ma przebieg w swojej 125 chińskiej. Też w międzyczasie rozmawiałem z Kinią Kinią, nagrywałem filmik. On miał ponad 50 tysięcy na swoim Romecie. No tylko że Kinia Kinia wymieniał tam chyba cylinder i głowicę, albo cylinder i tłok, nie pamiętam dokładnie. Twierdził, że nie dlatego, bo silnik nadawał się do remontu, tylko po prostu Ale no to już nie można patrzeć, że przebieg ten, który on osiągnął, był przebiegiem na silniku seryjnym, czyli no, seryjnym, po prostu na silniku bez remontu. Co wy na to? Co wy o tym sądzicie, o tym moim planie? Wiem, że dużo ludzi powie, że jestem nienormalny, że powinienem zrobić sobie prawo jazdy, kupić większy motocykl, ale ja powtórzę, nie wiem, 50. raz już, mi 125 do wszystkiego wystarcza. I kropka. I tym akcentem kończę ten film. Z wami się żegnam i do usłyszenia.